Dokładnie wczoraj odbyło się State of Play, które obejrzeliśmy sobie razem z wami, no i dziś podsumujemy sobie pokrótce, co tam zobaczyliśmy, jak wypadło wydarzenie. Dziś przedstawię wam wszystkie najciekawsze gry, które pojawiły się na State of Playu. Oprócz tego porozmawiamy sobie o oficjalnym wsparciu moderskim do Kingdom Come Deliverance 2, o tym, jak będzie działał Assassin's Creed Shadows na premierę, debiucie Avowed, Elden Ring Nightreign i kilku innych pomniejszych newsach, także subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Do tego wpadajcie na Instagrama, na którym pojawiają się newsy w szybkiej formie. Link macie w opisie i nazwa wyświetla wam się w tym momencie na ekranie. Jakie by to State of Play nie było, no to trzeba powiedzieć, że pojawiło się tam kilka ciekawych gier. Co prawda niektóre rzeczy psuły wrażenie, jeśli chodzi o ten pokaz i w ogólnym rozrachunku muszę powiedzieć, że te ponad 40 minut nie zostały jakoś dobrze wykorzystane. No ale właśnie, jakie były te najciekawsze gry, które pokazano na wydarzeniu? Dostaliśmy, tak jak się zresztą można było spodziewać, potwierdzenie daty premiery Metal Gear Solid Delta Snake Eater. No i faktycznie gra zadebiutuje 28 sierpnia tego roku. Dostaliśmy też spodziewaną prezentację Lost Soul Aside, czyli gry inspirowanej seriami takimi jak Final Fantasy czy Ninja Gaiden. No i muszę przyznać, że wygląda to całkiem przyzwoicie, natomiast no jakoś bardzo nie porywa. I tak sobie pomyślałem, że jeżeli to ma być najlepsza część tego pokazu, no to nie będzie dobrze. Gra ukaże się 30 maja na PC-tach i PS5 jednocześnie. No i czy ma to szansę się jakoś dobrze sprzedać? Śmiem wątpić, ale zobaczymy. Dostaliśmy też daty premiery Borderlands 4. Okazało się, że gra wyjdzie 23 września na PC-tach i konsolach obecnej generacji. I tutaj pojawia się całkiem ciekawy wątek, bo według niedawnego raportu Take-Two Borderlands 4 ma zadebiutować po GTA 6, więc wydaje się, że jest szansa na to, że GTA 6 ukaże się jeszcze początkiem września, no ale są to jedynie spekulacje i wiadomo, że takie terminy bywają elastyczne. Nie zabrakło też Onimusha Way of the Sword. Pojawiły się materiały z rozgrywki i muszę przyznać, że gra wygląda, jakby miała wychodzić na PlayStation 4, a problem jest taki, że ukaże się na PS5 dopiero w 2026 roku, no i tutaj też wydaje się, że to jest też tytuł, który raczej nie ma szans na podbicie rynku. Jest to slasher, który wygląda dość wątpliwie. Ta walka, szczególnie biorąc pod uwagę to, że jest to slasher, jest bardzo powolna i też jakoś nie robi wrażenia. Animacje nie są na jakimś wysokim poziomie, a robiąc takie gry trzeba na to zwracać uwagę, no bo obstawiam, że użytkownicy, grając w takiego slashera, będą się zwyczajnie nudzić, mając wiele innych gier do wyboru. Stellar Blade doczeka się wersji PC-owej w czerwcu 2025 roku. Dostaliśmy też ogłoszenie DLC-ka, który będzie crossoverem z inną grą, Goddess of Victory, no i jest to dosyć standardowy ruch, jeżeli chodzi właśnie o Stellar Blade. Mimo wszystko bardzo dobrze, że gra wychodzi na PC-tach jeszcze w tym roku. Wszyscy złapaliśmy się za głowę, kiedy potwierdziło się, że Sony prezentuje nam Days Gone Remastered, grę, która została tak naprawdę nieznacznie poprawiona. Poza tym, że gra prezentuje się lepiej graficznie oraz hordy będą oczywiście większe. Dostajemy hardkorowy tryb permanentnej śmierci, oczywiście rozszerzony tryb fotograficzny, jak żeby inaczej, nowe funkcje, jeśli chodzi o dostępność, speedrun mode i jakiś rozszerzony tryb hord. Tylko po co nam remastered gry, która nie ma nawet skończonych 6 lat? Totalnie nie rozumiem tego ruchu, no bo oczywiście, że gra w jakimś tam stopniu się sprzeda i pewnie się zwróci, no bo zremasterowanie takiego tytułu, no to nie jest jakiś nie wiadomo jak kosztowny proces. Posiadacze Days Gone'a na konsolę PlayStation czy PC mogą ulepszyć grę za $10, więc akurat fajnie, że nie trzeba kupować specjalnie innej gry, żeby uzyskać ten Dosłownie update, no bo tutaj nie ma nic innego poza aktualizacją. I pewnie zastanawiacie się, co z osobami, które odebrały Days Gone'a w ofercie PS Plus. Okazuje się, że jeśli te osoby będą chciały zagrać w remaster, no to będą musiały kupić tytuł po pełnej cenie. No i tutaj pojawiły się pewne kontrowersje, natomiast moim zdaniem cały ten remaster jest, jak każdy inny ostatni tego typu projekt od Sony, zwykłym dziwactwem i niezrozumianym ruchem, tym bardziej, że biorąc pod uwagę wszystkie te zapewnienia, nie mamy co liczyć na Days Gone 2 w najbliższym czasie. Więc mimo wszystko trzeba powiedzieć, że jest to skok na kasę, zwyczajny skok na kasę. Remaster zadebiutuje 25 kwietnia. Mind's Eye to gra, którą tworzy Leslie Benzies, czyli były producent w Rockstar Games, który odpowiada za odsłony od GTA trójki do GTA 5, osoba, która zrobiła bardzo dużo dla Rockstara, no i wystartował ze swoim projektem, który mocno przypomina Cyberpunka. Muszę powiedzieć, że w tej wersji premierowej albo nawet i gorzej, bo gra wygląda po prostu słabo. Tytuł wygląda na to otwartym świecie, mocno nastawiony na akcję, no i właśnie rzeczy pokroju Cyberpunka, GTA, tego typu elementy. No już tym bardziej, że jest to historia byłego żołnierza, który będzie miał wszczepiony implant nazwany właśnie Mind's Eye, który to będzie przywoływał mu wspomnienia z tajnej misji. I naprawdę jest tu mnóstwo odniesień do Cyberpunka. Jesteśmy w świecie opanowanym przez technologię i potęgę militarną, którą możemy spotkać na każdym kroku. I podejrzewam, że za tym wszystkim stoi jeszcze jakaś wielka, nieobliczalna korporacja. Ma ukazać się latem tego roku na PC-tach i konsolach obecnej generacji. Dajcie znać, co myślicie, no bo moim zdaniem będzie to raczej wtopa. Ale co ciekawe, chyba najlepszą grą pokazaną na State of Play, a w zasadzie dodatkiem był DLC do Lies of P, który wreszcie został zapowiedziany. Muszę powiedzieć, że bardzo czekałem na to ogłoszenie. Okazuje się, że DLC zabierze nas w tereny zimowe, a dokładnie będzie to miasto Krat, które już będzie upadać. DLC Overture zadebiutuje latem 2025 roku na PC-tach i konsolach zarówno poprzedniej, jak i obecnej generacji i muszę przyznać, że prezentuje się naprawdę fajnie, przyzwoicie. Mamy tam nową broń, nowe stroje, nowych przeciwników, więc wszystkie rzeczy tak naprawdę wymagane do DLC-ka, jeśli chodzi o Souls-like'i. Przede wszystkim jara mnie tutaj nowa broń, no bo widać, że będzie ona serio ciekawa. Nadal jest tam sporo nawiązań do Bloodborne'a, no ale jest to całe Lies of P. Do tego mamy w ogóle strzelanie z łuku i nie wiem, czy będzie to jakaś mechanika dostępna bezpośrednio dla graczy, czy jest to tylko jakaś cutscenka, ale mam nadzieję, że faktycznie będzie można z tego łuku strzelać. Oczywiście nadal mamy steampunkowe elementy. Jeżeli faktycznie będzie to tak wyglądać, jeżeli DLC będzie wymagające i rozbudowane, no to wydaje się, że warto było czekać. Dajcie znać, co myślicie, no bo moim zdaniem jest to najlepsza zapowiedź tego pokazu. Zaraz obok tego stawiam The Midnight Walk, grę, która zdecydowanie wygrywa miano najładniejszego tytułu State of Play, bo stylistyka po prostu miażdży, czegoś takiego jeszcze chyba nie widzieliśmy. Spójrzcie sobie tylko na ten ogień, na te kreatury, na otoczenie. Bardzo fajny klimacik i podejrzewam, że szczególnie dobrze siądzie to na VR-ze, no bo gra wychodzi na PlayStation VR 2 oraz PS5 już 8 maja 2025 roku. 4 września wychodzi również Hell is Us, czyli gra, która dostała w tym momencie trailer, wyglądający naprawdę ładnie, ale warto sobie to przyrównać do gameplayu, gdzie może i graficznie poziom jest spoko, ale zwracając sobie uwagę chociażby na HUD czy animację, no to tutaj jest już troszkę rodem z PlayStation 4, a mamy 2025 rok. Co prawda gameplay prezentował alfę, no ale wiadomo, że jakichś takich bazowych, podstawowych rzeczy raczej się tutaj nie zmieni. Dostaliśmy też zapowiedź Tides of Annihilation, które rzuca nas w realia zniszczonego Londynu. Co ciekawe, opowiada historię Gwendolyn, Także tutaj ciekawe nawiązanie dla fanów Dark Souls. Gra, jak wynika z opisu, mocno nastawiona na boss fighty. Pytanie, czy będą one jakkolwiek wymagające, no i czy będzie to dobrze zbalansowane, no bo to jest kluczowe w tych grach, no a bez tego wiadomo, nie da się za bardzo ruszyć. Na koniec dostaliśmy zapowiedź Sarosa, czyli gry twórców Returnal. Będzie to jak w przypadku ich poprzedniej odsłony gra trzecioosobowa z elementami roguelike'owymi. No nic specjalnego poza cinematikiem tutaj nie dostaliśmy, ale fani Returnal wiedzą, czego się spodziewać. Gra zadebiutuje w 2026 roku, no i wydaje się, że znajdzie jakieś tam swoje grono odbiorców, ale czy był to tytuł, który jakoś dobrze zbudował finał State of Play? No zdecydowanie nie. Wolałbym tutaj albo Wolverina, Ghost of Yotei, czy nawet Death Stranding 2, które ma dostać swój osobny pokaz w marcu. A, no i Saros zadebiutuje na premierę wyłącznie na konsolach PlayStation 5, ale bez obaw pewnie za jakiś czas wyląduje również na PC-tach. Dziś o godzinie 19 debiutuje Avowed. Dziś grają osoby, które zapłaciły za tytuł ponad 400 zł, czyli wiadomo, jak zwykle standardowo chamska praktyka, jeżeli chodzi o gry w dzisiejszych czasach. Do pobrania mamy 75 GB zawartości, no i raczej warto sobie tutaj poczekać do 18 lutego, bo wtedy gra wyląduje w Game Passie. No nie ma co płacić 400 zł, żeby zagrać 4 dni wcześniej, jest to jakaś abstrakcja moim zdaniem. Dostaliśmy też nowe informacje na temat Elden Ring Nightreign, którego testy odbędą się już jutro. Dajcie znać swoją drogą, czy otrzymaliście zaproszenie. Tak oto prezentuje się kolekcjonerka. No i muszę przyznać, że nie spodziewałem się aż tak ciekawej edycji kolekcjonerskiej, ale jednak From Software się na nią zdecydowało. Jeśli chodzi o takie normalne ceny Nightreigna, no to mamy tutaj edycję podstawową za 169 zł oraz edycję Deluxe za 239 zł. Jeśli chodzi o kolekcjonerkę, no to można ją kupić w granicach 830 zł. I Nightreign polega na rozgrywce, która opiera się trochę na systemie Battle Royale, czyli gracz, trafiając do danej lokacji, otrzymuje określony czas na zdobycie itemów, pokonanie przeciwników, pokonywanie bossów i dotarcie do głównego przeciwnika, a obszar mapy cały czas się zmniejsza. Oficjalnie gra ukaże się na tych platformach co Elden Ring, czyli PC-tach i konsolach poprzedniej, jak i obecnej generacji. Polskie studio 11-bit informuje o opóźnieniu The Alters. Gry, która wygląda po pierwsze bardzo ładnie, po drugie oferuje ciekawą koncepcję, bo opowiada o człowieku Janie Dolskim, który, aby przetrwać na obcej planecie, musi stworzyć alternatywne wersje siebie. Tytuł został opóźniony już kolejny raz, no bo pierwotnie gra miała trafić na rynek pod koniec 2024 roku, później opóźniono ją na pierwszy kwartał 2025, no teraz dowiedzieliśmy się, że gra została jeszcze bardziej przesunięta w czasie, natomiast nie mamy nawet przybliżonego okna premiery, no i twórcy chcą oczywiście bardziej dopracować ten tytuł. Dowiedzieliśmy się, że do Game Passa ma trafić Modern Warfare 2 z 2009 roku, a jest to informacja, którą przekazuje Insider Gaming oraz Xbox Era. Tytuł ma ukazać się w Game Passie na przełomie marca i kwietnia, no jest to dość ciekawa informacja, ciekawe, czy się potwierdzi. Ubisoft przy okazji nadchodzącego Assassin's Creed Shadows, którego premiera zaplanowana jest na 20 marca, pracuje na ulepszonym silniku Anvil, który to według nich ma zaoferować szereg nowości, jeżeli chodzi o Assassin's Creed, jeśli chodzi o aspekty techniczne. No i warto sobie tu zacząć od tego, że gra na konsolach obecnej generacji w trybie wydajności w skalowanej rozdzielczości 4K ma zaoferować 60 klatek na sekundę, co jest dobrą informacją, no bo wiemy, że nie wszystkie gry potrafią to zrobić. Do tego dowiadujemy się, że Assassin's Creed Shadows w Wprowadza tak zwany system Atmos, który generuje naturalnie wyglądające chmury, żeby to też miało jakieś duże znaczenie. Fajnym aspektem jest też to, że gracz będzie mógł sobie dostosowywać interfejs i będziemy mogli wybrać, co będzie wyświetlało nam się na ekranie, ale wszyscy zdajemy sobie sprawę, że to nie te elementy są najważniejsze w Assassin's Creed. Kingdom Come Deliverance 2 dostanie oficjalne wsparcie dla sceny moderskiej. Co prawda Warhorse dopiero potwierdziło, że trwają nad tym prace. Nie wiemy, kiedy dokładnie takie narzędzia zadebiutują, ale oczywistym jest, że będzie to bardzo pomocne dla dalszego rozwoju gry, bo mogą pojawić się tam nie tylko jakieś głupie, śmieszne, czy jakieś takie błahe modyfikacje, ale również istotne elementy, które będą w pewien sposób poprawiać rozgrywkę. Rzecz jasna, to jest kwestia indywidualna, ale zawsze fajnie, jeżeli takie narzędzia są. Modyfikacji na Nexusie jest już co prawda sporo, ale dodatkowe wsparcie nie zaszkodzi. Dajcie znać, jak bawicie się w Kingdom Come 2. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.